Mam takie szczere pytanie do Was, współzbieraczy minerałów. Czy tego typu okazy, jak tu właśnie trochę fioletowego fluorytu, trochę barytu, tu szczotka fioletowego fluorytu, tu taki troszkę zardzewiały, większy fluoryt na górze, tutaj taki przejrzysto-cytrynowy fluoryt z bardzo ciemnym fioletowym nalotem tutaj, czy takie trochę bardziej gigantyczne szczotki, gdzie tu mamy przejrzysty fluoryt, tutaj widać jego te, nie wiem, szewrony, nie wiem, jak to nazwać po polsku, no a tutaj jest kryształ wielkości chyba około 8 cm. Czy dla Was coś takiego jest interesujące? Czy coś takiego warto byłoby przywieźć na giełdę do Polski? Bo no, szczerze mówiąc, to zbieram tutaj, ostro się zastanawiam, co z tym zrobić. Wiem, że u nas w Polsce takiego materiału nie ma. Natomiast czy byłoby to dla Was atrakcyjne? Czy można na przykład otworzyć sklep internetowy? Tutaj następny taki gigancik, nieco przyrdzewiały, ale też bardzo fajnie tutaj widać strukturę tego fluorytu z boku i trochę cieszy, prosi się o poler. Szczerze mówiąc, jakbym mógł teraz wyciągnąć piłę, to sam bym to zrobił, ale na ten moment nie mam dostępu do maszyn. O, taki jeszcze jeden, znowu tutaj malutki fluorycik. Tutaj fajna budowa. Tutaj nieco większe te kryształy są. Czy Was by to interesowało?